Poznaj nową linię akcesoriów do włosów Balmain. Kolekcję, która łączy luksusową jakość, świąteczny blask i ponadczasową elegancję. W centrum uwagi pojawia się czarna opaska do włosów. Klasyczna, elegancka, idealna do codziennych i wieczorowych stylizacji. Klamry w kolorze głębokiej czerwieni, dostępne w trzech rozmiarach. Zmysłowe, wyraziste, idealne na świąteczne chwile, a potem perfekcyjne na walentynki. Wszystkie nowe modele pełne harmonii, różnorodne i zachwycające już od pierwszego spojrzenia. Odcień Cosmic Sapphire zachwyca swoją głębią. Mieni się subtelnie przy każdym ruchu, nadając stylizacji wyjątkowy, luksusowy blask. Następnie pojawia się głęboki granat, w tym wyjątkowa skórzana klamra w odcieniu navy. Luksusowa, dopracowana, stworzona, by przyciągać wzrok w każdym świetle. A na koniec ponowny fokus na czerwień, pełną energii i charakteru. I zamykające całą historię najmniejsze granatowe akcesorium. Subtelne, ale absolutnie zachwycające. Balmain Hair Couture. Odkryj piękno, które podkreśla każdą chwilę.